Byłem w Muzeum Solidarności w Gdańsku i to zmieniło moje spostrzeżenie Polski i Polaków. W tym muzeum płakałem z 3 razy i opowiem wam, kiedy to się wydarzyło, co jest nie tak z tym ruchem teraz według mnie, czy Lech Wałęsa to jest jakiś geniusz i dlaczego, znając język polski, w ogóle w inny sposób to wszystko odbierasz. Cześć, mam na imię Władysław i przyjechałem do Polski 6 lat temu z Mołdawii. Rok temu byliśmy w Gdańsku i zdecydowaliśmy się pójść do Centrum Solidarności. Miałem określone oczekiwania, ale to, czym się okazał ten muzeum i w ogóle ta cała historia, po prostu mnie zszokowało. Choć no byłem w różnych muzeach, tak jak na przykład jak Muzeum Francuskiej Armii w Wersalu, czy Muzeum Emigracji w Gdyni i wiele innych. I powiem wam tak, lepszego muzeum niż Centrum Solidarności w Gdańsku ja w swoim życiu nie wiedziałem. Tak, w Muzeum Francuskiej Armii czy w Wersalu były słuchawki, można było sobie posłuchać tam historię, różne ciekawe eksponaty, ale to wszystko po prostu tam stoi i nawet z małym kontekstem, no to wszystko może jest ciekawe, ale nie tak ciekawe jak Centrum Solidarności, gdzie cię odprowadzą za rękę i cały ten szlak, cała ta narracja, sale, wystawy są zrobione w taki sposób, abyś mógł to wszystko poczuć. Jak najmocniej przybliżyć i pokazać, w jaki sposób żyli ludzie, jakie to było straszne i jaką odwagę trzeba było mieć, aby temu wszystkiemu przeciwdziałać. Więc uważam, że ten sposób narracji, gdzie nawet nie potrzebujesz dużo prawdziwych eksponatów, ale po prostu zrobisz i pokażesz, jak to wyglądało z punktu widzenia zwykłego człowieka, to po prostu zrobiło na mnie niesamowite wrażenie. No dobrze, czy dużo wiedziałem o Solidarności przed pójściem do muzeum? W mołdawskiej szkole no mieliśmy ten ruch, ale tego nie było dużo. Po prostu jako część walki z komunizmem i w sumie to jest normalne. No po prostu nie możemy zagłębić się w historię każdego państwa. Więc jak szedłem do tego muzeum, no oczywiście wiedziałem trochę więcej, no bo żyjąc w Polsce, no po prostu nie można trochę się o tym nie dowiedzieć, ale nadal moja wiedza była bardziej taka ogólna. I tutaj ty wchodzisz i od razu masz taki tryczek. Na początku ci pokazują, jak żyli wtedy Polacy, no fajnie, miłe, i potem bac, takie uderzenie, którego po prostu nie czekałeś. Strajki 70 roku, zabicie ludzi, jak niosą człowieka, który cały jest oblany krwią. I słyszysz te słowa nagrane po polsku.
Na czele jest sztandar skrwawiony biało-czerwony.
Unoszę i trup, noszę i trup za sztandarem.
Tutaj właśnie, jeżeli bym nie mówił po polsku, to może nie tak dobrze odczułbym to. I potem też szokujące po prostu kadry zmarłych ludzi, którzy strajkowali. I tutaj właśnie pierwsze łzy te poszli. Ja jestem dosyć empatyczną osobą. Takie rzeczy są trudne dla mnie do przeżycia.
Ale według mnie to jest niesamowite ważne w taki sposób to pokazać, szokująco, prawdziwy i bez ukrywania najstraszniejszych faktów. By człowiek mógł odczuć, ile odwagi kosztowało dalej strajkować i walczyć się przeciwko tego. Następne łzy miałem, kiedy przesłuchałem historię Anny Walentynowicz. Takie historie, jak człowiek nie zrobił nic złego, sam się stara, walczy się z całym tym olbrzymim systemem, są po prostu wzruszające.
Drążka podniesione nad głowami, napisane kredą: przywrócić Annę Walentynowicz do pracy i 1000 zł dodatku drożyźnianego.
I tam jeszcze to było tak przepięknie zrobione w kabinie żurawia. W ogóle cała wystawa tak pomysłowo zrobiona. Odzieży górników, którzy byli zabici, ten samochód milicji, labirynt, który się zbiera słowo solidarność. To po prostu masz wybuch głowy, jak to jest genialnie zrobione. Potem cała ta część negocjacji, którą prowadził Lech Wałęsa, Andrzej Gwizda i Bogdan Lis, jeżeli dobrze pamiętam. Tutaj wiedza z języka polskiego była niesamowite przydatna, bo możesz te wszystkie nagrania słuchać bez tłumaczy, te wszystkie tryczki, które oni tam używali.
Ponieważ naprawdę większość jest za niezależne, dlatego proponuję już tu nie stwarzać problemów. Niech zostaną.
Chodzi o samą nazwę.
Tak, niezależne związki zawodowe.
Że one są nowe, dlatego że chcą być niezależne i dlatego, że mają mieć charakter.
Ale to niech będzie trzy określenia. Niezależne samorządne związki zawodowe.
Tak.
Odczuwasz to wszystko przez tą intonację w głosie, tą odwagę, no po prostu wow. Nie będę teraz <laughs> oczywiście przekazywał całą historię, którą i tak z pewnością znacie lepiej ode mnie, ale ona nadal mi się wydaje no po prostu niesamowitą. I to, jak już tam pod koniec ten filmik, że dzisiaj w Polsce skończył się komunizm,
Proszę Państwa, 4 czerwca 1989 roku skończył się w Polsce komunizm.
to już trzeci raz płakałem, no po prostu fantastyczna historia. To, że to się udało, że ludzie z taką pewnością robili te rzeczy, no po prostu no nie może się nie wzruszyć. Teraz co na temat Lecha Wałęsy i dlaczego myślę, że jest po prostu geniuszem.
Prostu geniusz.
No słuchajcie, no to jest po prostu fakt, że co byś nie robił w życiu, jak tylko zostajesz osobą publiczną, jakąkolwiek byś opinię nie powiedział, zawsze znajdzie się ten, któremu to się nie spodoba. On napisze, że jesteś śmieciem i tak dalej. A tutaj, czy ktoś w ogóle wiedział coś negatywnego w jego stronę? Nie no, może ja mieszkam w takiej bańce, ale przez 6 lat w Polsce no żadnej negatywnej opinii czy komentarza no nie wiedziałem. Człowiek dalej sobie żyje, przepiękne życie, postuje sobie super zdjęcie i ja trochę dziwne filmiki na Facebooku i wszyscy takie, to jest nasz Leszke, super gość. No co to jak nie geniusz?
Geniusz.
Po prostu geniusz.
Nie wiem, może tak jest ze wszystkimi przedstawicielami tego ruchu, bo oni kiedyś udowodnili, że robili dobro dla całego kraju i do nich jest taki stosunek. Nie, chociaż nie. Pamiętam w Muzeum Solidarności zdjęcie ze głównymi przedstawicielami tego ruchu i tam na zdjęciu twarz jednej z osoby była podarta, Jarosława Kaczyńskiego, więc ktoś tych hejterów na pewno ma. A Leszkie raczej nie. Też rzecz, która z tym jest związana i trochę mi się nie podoba, ale nie, może raczej tego po prostu nie rozumiem. To, że bardzo często jak ktoś chce zebrać ludzi dla czegoś albo wokół czegoś, jakiejś idei czy czynu, to bardzo często używają to logo i po prostu tą narrację. Oczywiście ja nie jestem Polakiem i nie mnie mówić, co robić z tą pamięcią i jak ją wykorzystywać teraz, ale raczej dla mnie to jest po prostu niepojęte. Ja bym to zostawił po prostu jak coś bardzo ważnego, no nie świętego może, ale po prostu bym tego nie dotykał, by to nawiązywało tylko do tego ruchu, do walki z komunizmem i nic innego. Chociaż może ludzie dają sobie świadomość, że to jest tak, wiedzą, co to jest, ale jak to się używa w innym celu, no to się spostrzega po prostu w inny sposób i jest taki podział w głowie ludzi. No i ostatnio sobie myślę, czy byłoby możliwe coś takiego teraz, kiedy są media społecznościowe, kiedy ludzie są o wiele bardziej podzieleni, polaryzacja społeczeństwa chyba no we wszystkich krajach już jest i każdy może transmitować swoją opinię w internecie i manipulować opinią ludzi celowo lub nie. Chociaż coś w miarę podobnego działo się u nas w Mołdawii w 2009, w Ukrainie w 2014 czy w Białorusi w 2020, to raczej mówię, że to jest możliwe, ale nadal no czasami myślę, że z każdym rokiem szansa, że coś takiego się powtórzy, taką odwagę całego narodu to będzie można spotkać rzadziej i rzadziej. Bo może po prostu ludzie nie są gotowi ryzykować swoim życiem bez gwarancji, że to się uda i to raczej bardziej spotykany po prostu sposób niż odwaga. Nie wiem, nie jestem pewny, że tak to jest, ale no takie myśli czasami mam.